Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Siemanko wam wszystkim. Pierwsze czytanie, czwartek po objawieniu pańskim mamy. Pierwsze czytanie z listu Jana, z pierwszego listu Jana. No i dzisiaj mamy to chyba najsłynniejsze zdanie i najsłynniejsze stwierdzenie o Panu Bogu, czyli że Bóg jest miłością. Każdy, kto miłuje, narodził się z Boga i zna Boga, tak? Bo Bóg jest miłością. Oczywiście nie jakąkolwiek miłością, <clears throat> ale właśnie miłować w Ewangelii Jana czy w listach Jana to znaczy zachowywać się tak jak Jezus i kochać tak jak Jezus. To miłowanie ma konkretny wymiar. To jest miłowanie takie jak Jezus. I oczywiście tutaj mamy do czynienia z greckim terminem agape, czyli z miłością zdolną do poświęceń. Tak, w czym się objawiła miłość Boga ku nam? Że zesłał swojego jednorodzonego Syna, żebyśmy mieli życie dzięki Niemu. I co jeszcze? Przejawiła się miłość w tym, że nie my umiłowaliśmy Boga, ale że On nas sam umiłował. I wysłał swojego Syna jako ofiarę za nasze grzechy. No i słusznie, ten, który nie znał grzechu, postanowił nam pomóc. No i rzeczywiście ta pomoc objawia się w tym, że On umiera po to, żebyśmy my mogli żyć. Także to rzeczywiście jest miłość prawdziwa. Drugie czytanie, kochani, z Ewangelii Marka. Mamy rozmnożenie chleba, ale co? Jezus ulitował się, gdy zobaczył tłum, bo byli jak owce nie mające pasterza. No właśnie. O to chodzi, że Jezus zaczyna obierać tutaj nie tyle władzę nad ludem, co no właśnie to pasterzowanie. Czyli zaczyna zaradzać wszelkim tym niedolom ludzkim. I zaczyna ich nauczać. Później, oczywiście po tej całej nauce, Jezus jako realista też ogarnia, że ludzie by, no, mogliby coś zjeść, tak? No to skoro tak, no to trzeba ich nakarmić. Także Pan Jezus nie tylko naucza nas swoim słowem, ale również nas karmi. Pamiętajmy, kochani, że Za każdym razem, kiedy czytamy cud o cudzie, czy o cudach rozmnożenia chleba, to mamy nawiązanie czy zapowiedź Eucharystii, czyli spożywania ciała Pana Jezusa. Więc kochani, Jezus nie tylko karmi nas swoim słowem, nie tylko zapewnia nam chleb taki zwyczajny do jedzenia, czyli wszelki pokarm, ale kochani, Pan Jezus karmi nas samym sobą. I tutaj w sumie jedyne porównanie, jakie mi przychodzi do głowy, to że Jezus zachowuje się jak matka, czyli karmi samym sobą. No, także nie ma problemu. Wszyscy jedzą do syta. Pan Jezus wie, że nie jesteśmy tylko samą jakąś duszą, samą jakąś istotą bezcielesną, ale że mamy i ciało, i duszę, także pokarm dla tych wszystkich elementów naszej egzystencji zapewnia. No dobrze, kochani. Do wszystkiego Wam Bożego i na razie siema.